Hej, ludzie i ludziska! Z tej strony Recek i dzisiaj rozpoczyna się nasza przygoda z grą Test Drive Unlimited. I co o tej grze mogę powiedzieć, to tylko tyle, że jak pewnie już wiecie, jest to jedna z moich najulubieńszych ścigałek ever. Jedna z najlubieńszych gier wyścigowych, która oferuje naprawdę spory, otwarty świat, naprawdę świetny model jazdy, całkiem zarąbiste uczucie prędkości oraz przede wszystkim przemiodną listę samochodów, a także motocykli. Motocyklami się pewnie raczej nie będę zajmował w tej grze, aczkolwiek no nie wiem, może tam będzie parę odcinków, jak to będę pomykał właśnie jakimiś jednośladami. Jak wszyscy pewnie dobrze wiecie, ja ich fanem nie jestem, znacznie bardziej wolę 4 koła niż 2. No bo wiecie, jak 4 koła to znaczy, że musi jeździć lepiej, he he he. W każdym razie Test Drive Unlimited, tą grę będziemy się zajmowali przez najbliższy czas, w każdą niedzielę. I seria prawdopodobnie będzie wyglądała tak, że no cóż, pierwsze parę odcinków to pewnie będzie takie zapoznawanie się z wyspą, zapoznawanie się ogólnie z mechanikami. A potem będziemy już sobie po prostu objeżdżali różnego rodzaju samochody, jakie oferuje właśnie ten tytuł. Jakie ta gra właśnie oferuje. No i po prostu będziemy się świetnie bawić. A przynajmniej mam nadzieję, że będziemy się świetnie bawić. Także jedyne, co możemy zrobić w tym momencie teraz, to rozpocząć nową grę. I udać się na wakacje, na Oahu. A nasza przygoda z grą zaczyna się właśnie na lotnisku. Kamery, wszystko tutaj w temacie, no. Pasażerowie czekają na swój lot właśnie na Hawaje.
Ci vediamo più tardi.
A i by the way, gra jest z polskim dubbingiem.
Panie i panowie, proszę przygotować paszporty i karty pokładowe do kontroli.
Aczkolwiek z drugiej strony powiem wam szczerze, że ten dubbing nie jest jakoś szczególnie mega, mega irytujący. Okej, teraz przechodzimy do takiej rzeczy, że możemy sobie wybrać naszego awatara. Któż to będzie nas reprezentował właśnie w tej grze? Czy może ten pan, czy może ten, czy może ten koleżka, a może ta pani, albo może jednak ta pani, albo ten pan, albo ta pani. No ewentualnie ten koleś z rozpiętą koszulą, który to wygląda trochę jak taki suchokrates, szczerze mówiąc. W każdym razie, no ja już mam mniej więcej wybranego swojego awatara, którego praktycznie zawsze wybieram, jeśli chodzi o ogrywanie Test Drive Unlimited. A jest to ten pan. Nie dlatego, że jest pierwszy z brzegu, ale dlatego, że po prostu no żaden inny mi nie pasuje. Okej, potwierdzamy nasz wybór. A i co do tego polskiego dubbingu właśnie, to chciałem powiedzieć mniej więcej to, że po prostu on jest tutaj tak śladowy, że on po prostu no nie irytuje, no. Nie jest to może dubbing najwyższych lotów, ale z drugiej strony, no <clears throat> powiedzmy sobie otwarcie, że no po prostu no, to nie jest dubbing, który wkurza. Okej, Atari przedstawia produkcję Eden Games. Ale zanim zaczniemy, to łyczek herbatki, pozwolicie?
Test Drive Unlimited. Czyli druga moja najlubieńsza ścigałka. Nie licząc oczywiście NFS-ów. Gdyby liczyć to z NFS-ami, to by było to jakieś, nie wiem, piąte miejsce?
Panie i panowie, powoli będziemy zbliżać się do lądowania w Honolulu. Temperatura powietrza na Ziemi wynosi 77 stopni w skali Fahrenheita. Niebo zachmurzone, 55% poziom wilgotności powietrza.
Czyli pewnie jakieś, nie wiem, koło 20 stopni w każdym razie. No i proszę bardzo, mamy wstępniaczek, w którym mamy pokazane, jakimi samochodami się będziemy poruszać. I chyba będę musiał go wyciszyć co nieco. Będę musiał co nieco ten wstępniak wyciszyć, gdyż no jest po prostu strasznie głośny, tyle w temacie. Ale gra nam po prostu teraz idealnie pokazuje, jakimi to autami będziemy się poruszali. Najszybsze auta na ziemi, najpiękniejsze przede wszystkim. Saleen S7, Lamborghini Gallardo, Ferrari Enzo, Ferrari F430, Caterham jeszcze bodajże jest tutaj. I Pagani Zonda, Mercedes SLR McLaren, Aston Martin DB9, TVR Sagaris i wiele, wiele, naprawdę wiele różnych innych samochodów. Po prostu Mercedesy, Ferrari, Lamborghini, Maserati, Fordy, nie Fordy, kurde no. Po prostu karlista marzeń, co tu dużo mówić. Jeszcze ta zarobista nutka w tle, co nam przygrywaj. No i niestety Salina obróciło.
Przepraszam bardzo. Czy mogłabym prosić o zapięcie pasów?
O, chyba już wylądowaliśmy. No, oczywiście. Bezpieczeństwo przede wszystkim. I procedury lądowania. Też przy okazji. No i jesteśmy już nad Honolulu. A nawet już na miejscu. Swoją drogą, rzadko kiedy oglądałem ten wstępniak. Chyba tylko jak pierwszy raz grałem w TDU, to... O murcielago. No i wsiądę! Wsiądę do wszystkich aut. No i okej, mamy już sam gameplay i właściwie możliwość wypożyczenia samochodów. Witaj na Hawajach. Zanim zajmiesz się czymkolwiek, musisz wynająć samochód, a więc dalej, wybieraj. Jeśli jesteś podłączony do sieci, będziesz miał dostęp do wszystkich funkcji gry wieloosobowej po zakończeniu tego samouczka. No cóż, ja gram w trybie offline, bo generalnie oficjalne serwery Test Drive Unlimited zostały już zamknięte. Także no... Nie pogram sobie, jeśli chodzi o ten... Jeśli chodzi o tryb online. Chociaż z drugiej strony, z tego co słyszałem, to jest modyfikacja, która przywraca ten tryb online, bodajże to się nazywa, nie wiem... Chyba Project Paradise, czy jakoś tak? Ja już generalnie widzę, że będę musiał przestawić jednostki z brytyjskich na europejskie. Światowe, czy jakoś tak. W sensie z mil na kilometry na godzinę. I dobra, co my tutaj mamy do wypożyczenia? Audi S4 Cabriolet, Chevrolet SSR, Lotus Elise R, Okej, Pontiac GTO i prawdopodobnie Mercedes-Benz SLK 55 AMG. No, te 5 aut mamy do wypożyczenia na 10 albo 20 minut. Będą one nam potrzebne tylko na 10 minut, także no, w sumie nie ma znaczenia, co wypożyczymy, ale wypożyczalnie w TDU, z tego co się orientuję, to pełnią rolę takiego swego rodzaju po prostu możliwości wytestowania jakiegoś samochodu na jakiś dłuższy okres czasu, albo ewentualnie, żeby wziąć taki samochód na jakiś wyścig, do którego jeszcze nie możemy, w którym jeszcze nie możemy wziąć udziału. Dobra, i co by tutaj wziąć? Lotusa brałem zawsze, także no... Nie, wiecie co, może Meszka wezmę? Albo Audicę. Nie, chyba wezmę Audicę. Na 10 minut wystarczy mi absolutnie. No, także wypożyczamy dosłownie na chwilę, bo zaraz wsiądziemy do swojego własnego samochodu. Teraz musi znaleźć dom.
Wytyczono nową trasę.
Kierując się wskazówkami GPS-u. Tak, teraz jedziemy. No tak, przede wszystkim to ja chcę sobie przedstawić tutaj ten... Jednostki. Jednostki brytyjskie, nie, metryczne, dobra. Wszystko się reszta zgadza, także jestem zadowolony. I posłuchajmy, jak to brzmi. No, brzmieć brzmi póki co. No, nie najgorzej. Jak typowe Audi. Dobra, no to odpalmy sobie radyjko. O, odpalmy sobie radyjko. Ja generalnie mam jeszcze tam bodajże dwie takie stacje radiowe, takie własne, takie coś na zasadzie utworów gracza. Ale z drugiej strony ja wam tego raczej nie będę puszczał, bo tam jest dość sporo licencjonowanych kawałków, za które mógłbym dostać po prostu strajka.
Do celu pozostały 3 kilometry.
Nie no, w sumie to raczej bym na pewno dostał strajka za te kawałki.
Na następnym skrzyżowaniu skręć w prawo.
Gdyż no po prostu nie są one integralną częścią soundtracku samej sobie gry, tylko po prostu co sobie sam dorzuciłem te kawałki do gry.
Skręć w prawo.
Więc no nie są właśnie tutaj soundtrackiem, więc mógłbym zostać z łatwością tutaj. Więc właśnie mógłbym dostać tutaj z łatwością strajka za kawałek, który po prostu sam sobie dorzuciłem w tle.
Do celu pozostały 2 kilometry.
Okej, nasze biuro nieruchomości jest tutaj całkiem niedaleko, jakieś 2 km stąd już niecałe, no dobra, już 1,5 kilometra w zasadzie.
Do celu pozostało 1,5 kilometra.
Chociaż z drugiej strony może trochę wyciszę tą muzykę, żeby nam nie zagłuszała dźwięków tych samochodów. Albo ewentualnie będę jeszcze w opcjach tutaj kombinował mniej więcej, co jak zrobić, żeby po prostu, jakby to mam powiedzieć, żeby nie zagłuszały nam dźwięków tych pięknych samochodów, tych wspaniałych aut po prostu, jakie oferuje nam ta gra.
Do celu pozostał 1 kilometr. Do celu pozostało 500 metrów.
Magia! Okej, 500 metrów, to już jesteśmy prawie na miejscu praktycznie. Okej, i już tutaj właśnie mamy nasze biuro nieruchomości, gdzie kupimy sobie nasz pierwszy domek, w którym to przechowamy sobie 4 samochody maksymalnie.
Dojechałeś do celu.
Tak, już sporo tej gry przyszedł. Tak, już sporo razy tę grę przechodziłem i wiem mniej więcej co jak. Kup dom swoich marzeń, no jak najbardziej. I mamy do wyboru dwa mieszkania. Albo jakieś mieszkanko poza miastem, albo też Ala Moana House, mieszkanie tutaj w bloku, w centrum miasta, w centrum Honolulu mniej więcej.
I w sumie to nie ma znaczenia, jakie mieszkanie sobie wybierzemy, gdyż oba mamy praktycznie taką samą funkcjonalność, a i tak będziemy dość sporo jeździli. Z jednej strony, jeśli weźmiemy sobie mieszkanie takie w centrum, no to będziemy mieli bliżej do wyścigów, jakichś różnych miejscówek, które nam oferuje ta gra, salony samochodowe, zakłady tuningowe. Ale z drugiej strony, własny dom poza miastem, no po pierwsze poza miastem, po drugie własny ogródek, a po trzecie, no come on, to jest przecież własny tutaj kawałek ziemi, gdzie się nikt nie wywali. Ja mieszkam osobiście zarówno w bloku, jak i w domku jednorodzinnym i osobiście opowiadam się za tym, żeby zamieszkać w domku jednorodzinnym. Tak, chcę kupić ten dom za 150 tysięcy. I mamy jeszcze 48 tysięcy na kupno nowego samochodu. I proszę bardzo, gra nas raczy piękną animacją, gdzie to już obserwujemy nasz przepiękny domeczek. Taki elegancki w ogóle. Skoro masz już garaż, warto coś do niego wstawić. Racja? Wybierz samochód, na który cię stać w jednym z salonów. I mamy 3 salony samochodów do dyspozycji. Mamy Alfa Romeo, gdzie jest bodajże... Czekajcie, jaka tam jest Alfa dostępna? Chyba jakaś 156, coś w tym guście? Niespecjalnie mnie to interesuje. Mamy Audi, gdzie mamy bodajże dwa samochody do wyboru na początek. Saturn oraz Chevrolet, gdzie też są dwa samochody do wyboru. No i w sumie tyle w temacie. Jeśli chodzi... Korcą mnie teoretycznie trzy samochody. Saturn Sky, Audi A3 albo Audi TT. Aczkolwiek no Saturn Sky, no nie. Ja chyba wezmę jakąś Audicę prawdopodobnie. Tylko pytanie, czy wezmę TT, czy może A3? Zobaczmy, jak się prezentują. Audi A3, prędkość 245, 6,4 do setki. Audi TT Sport Quattro 255,9 do setki. No cóż, oba auta prezentują się zacnie, aczkolwiek moim skromnym zdaniem nowsza wersja Audi TT prezentuje się trochę ładniej niż ta obecna. Ale z drugiej strony, no dobra, zobaczmy jeszcze prowadzenie, no. TT ma lepsze prowadzenie, taka sama droga hamowania. Nie no, generalnie TT przebija A3 pod każdym względem. I chyba się właśnie zdecyduję na ten samochód, tak coś mi mówi. Okej, możemy sobie wybrać, jakie felgi będą w naszym samochodzie. Tutaj akurat, no niestety, ale wyboru specjalnego nie mamy. Możemy sobie wybrać kolor. Kolor sobie można zmienić u lakiernika jeszcze w przyszłości. Albo ewentualnie możemy odblokować jeszcze specjalny rodzaj lakiernika, ale to no już na dalszym etapie gry niestety. I okej, zobaczmy, jakie tutaj mamy kolory. No, taki srebrny mamy, ale tak, ten srebrny dosyć tak ciulato wygląda. Mamy czarny, mamy tutaj niebieski i czerwony. No czerwoną ta tetka tak niespecjalnie. Niebieska całkiem ładnie wygląda, czarna się ładnie prezentuje. Także albo niebieska, albo czarna. A wy jaką byście wybrali? <laughs> Hej, bo mi teraz powiecie akurat w tym momencie. Dobra, mi się osobiście bardziej podoba niebieska TT-ka. Można jeszcze potem ewentualnie wybrać wnętrze pojazdu, jak ma wyglądać właśnie tapicerka i te sprawy. Aczkolwiek tutaj widzę, że tej opcji nie ma, także no musimy się zadowolić tylko tym, co mamy teraz w tym momencie.
I zostajemy z 6900, 6 tysiącami dolarów na koncie. Dobra, prawie 7 tysiącami. No i proszę bardzo, nasze piękne autko, nasze pierwsze autko w tej grze.
Wytyczono nową trasę.
Piękne! Czy wyrazić odpowiedni samochód? Najlepszym sposobem na sprawdzenie jest przetestowanie go przeciwko innym kierowcom. No i gra nas wysyła teraz na pierwszy wyścig w tym momencie. Także no, przejdziemy się na ten wyścig, jak najbardziej, przetestujemy naszą tetetkę. I dobra, teraz gdzie się to patrzało? Żeby wam pokazać jedną rzecz, mianowicie tak, gram bez asyst. Bez jakichkolwiek asyst, żeby po prostu no mieć jakby pełną kontrolę nad autem, żeby nie sterowała nim jakaś elektronika albo coś w tym guście.
Na następnym skrzyżowaniu skręć w prawo.
Ale po prostu, żeby to ja po prostu miał absolutną kontrolę nad autem, żebym ja po prostu był odpowiedzialny całkowicie za swoje błędy, a nie żeby jakaś tutaj elektronika sprawiła, że po prostu zaczną się dzieć jakieś dziwne wiksy, śmiksy, wygibasy.
Skręć w prawo. Do celu pozostały 2 kilometry.
Dobra, w międzyczasie jak to jedziemy na miejsce, to ja sobie pozwolę łyknąć herbatki trochę. Nie róbcie tego na prawdziwej drodze, od razu mówię. Znaczy, nie róbcie tego na prawdziwej drodze.
Do celu pozostało 1,5 kilometra.
Bo powiedziałem to chyba trochę za szybko, osobiście uważam. Nice. W sumie trochę tego potrzebowałem, powiem wam szczerze.
Do celu pozostał 1 kilometr.
Trochę potrzebowałem sobie zwilżyć gardło i te sprawy, żeby mi się lepiej mówiło. No bo wiecie, jak się tutaj gardło trochę zdarte jest, a przed chwilą jeszcze nagrywałem piąty odcinek Somy. No to powiem wam tylko tyle, że w piątym odcinku z Somy się działy niezłe jaja.
Do celu pozostało 500 metrów. Na następnym skrzyżowaniu skręć w prawo.
Także polecam wam ogólnie obejrzeć wam dzisiaj ten odcinek, jak już wejdzie on na YouTube.
Skręć w prawo.
A powiem wejść, no za jakiś czas tego co się orientuję. Czekajcie, bo to chyba będzie... Kurczę, w czwartek to chyba będzie dopiero. Z tego co się orientuję.
Dojechałeś do celu.
Z tego co patrzę. Chyba że wstawię jeszcze jakiś inny materiał, bo to jest drugi materiał, jaki nagrywam dzisiaj. A jest piątek. I generalnie dojechaliśmy na miejsce naszego wyścigu. I zobaczmy, co nam ten wyścig oferuje. Wyścig debiutantów. Nagroda 5000 za pierwsze miejsce. Oczywistym jest fakt, że będę chciał kończyć ten wyścig właśnie na pierwszym miejscu i dobra. Co mamy? Volkswagena Golfa, Chevroleta SSRI, Saturna Sky'a. No to zobaczmy, jak się nasza tetetka będzie sprawowała. No, start póki co ma ładny. Nie powiem, że nie. I chyba już cała konkurencja idzie w tył, idzie w odstawkę. Nie no, rozpędzać się ładnie rozpędza, ale zaraz zobaczymy, jak się nasza tetetka prowadzi, jak się sprawuje. A, dobra, już chyba widzę, czemu nie mogliśmy wybrać tapicerki, bo jeśli spojrzycie na tylne części tych siedzeń, no to one są mniej więcej pomalowane tak samo jak cała karoseria naszej tetetki. O, spokojnie. Oj, fuck! God damn it! Dobra, spokojnie, da radę. To dopiero początek wyścigu, także jeszcze da radę coś tutaj ugrać ładnego i... O, ten akurat wyhamował, także no... Jeszcze nie ma tragedii. O Jezu, co on zrobił? Znaczy, on? Ona? Dobra, tam w golfie to już wiem, że na pewno, że to jest ona.
O Jezu! Co ten kierowca tego SSR-a odwala? No ja po prostu nie wierzę. Dobra, w każdym razie jedno jest pewne, pojechałem na tym zakręcie trochę za szybciutko. Więc trzeba trochę ogarnąć się. O kurde, TTK ma szósty bieg, dobrze, ładnie. I to mi się podoba. Nie no, serio, to mi się bardzo podoba generalnie. Że TTK ma szósty bieg, także będziemy mogli się dzięki temu fajnie rozpędzać. I dobra, najfajniejsze by było teraz nie popełnić żadnego głupiego błędu. Żeby po prostu, jakby to mam powiedzieć, no, nie stracić tego uzyskanego już prowadzenia. Ale udało się ukończyć ten wyścig bez większych problemów. Co prawda na początku trochę skaszaniłem sprawę, ale przynajmniej udało się w końcu dojechać na pierwszej pozycji. I 5000 na nasze konto. Możemy sobie powtórzyć wyścig, albo też ewentualnie możemy sobie...
Wytyczono nową trasę.
Albo ewentualnie, jak już to wspomniałem, możemy sobie pojechać dalej i pozwiedzać, gdyż gra odsyła nas prawdopodobnie z powrotem do naszej hacjendy. Gdzie to za niedługo się zacznie już nasza pełna przygoda właśnie z tą grą. W ogóle to chciałbym też odblokować też w miarę szybko tryb foto, żeby móc robić fajniejsze miniaturki do test drive'a, które by pokazywały mniej więcej, jakim samochodem bym jeździł w danym odcinku, jakim samochodem bym po prostu jeździł, jaki bym tutaj objeżdżał i żebyście po prostu widzieli ten...
Do celu pozostały 2 kilometry.
Żeby po prostu dla waszej wiedzy, o! Tak to właśnie chcę zrobić, żebyście no po prostu widzieli, czy będę jeździł w danym odcinku fajnym autem, czy jakimś niespecjalnie takim fajniejszym wozem.
Do celu pozostało 1,5 kilometra.
Okej, 1,5 kilometra do celu, powiadacie. Swoją drogą, osoby, które śledzą mnie od bardzo, bardzo dawna pewnie pamiętają jeszcze, jak nagrywałem Test Drive Unlimited w ramach takiej serii Gamelogów.
Na następnym skrzyżowaniu skręć w lewo. Skręć w lewo.
Gamelogów, czyli po prostu grałem i jednocześnie opowiadałem na jakiś temat. Dawno temu, bardzo dawno temu już zrezygnowałem z tej formuły, gdyż uznałem ją za niezbyt efektywną. O kurde, ale się fajnie te światła świecą, no po prostu...
Na następnym skrzyżowaniu skręć w prawo.
Nie no, jeśli was to wkurza, że tak patrzę do tyłu i tak patrzę na te zapalające się światła, które odpalam enterem, no co sorry, a po prostu no...
Skręć w prawo.
Lubię sobie tak popatrzeć na to, co się tutaj dzieje, że lubię patrzeć, jak po prostu te światła się świecą. A muszę zrobić z tego taki stały element naszych tutaj odcinków z test drive'a właśnie, żeby po prostu patrzeć, jak się światła naszego auta świecą.
Dojechałeś do celu.
Okej, wjechaliśmy sobie do naszej hacjendy. Odpocząć sobie chwilę po wygranym wyścigu. No i piękna audica, no kurde no. A to jest nasze mieszkanko. Mamy tutaj informacje, garaż, handel, gdzie możemy kupować lub sprzedawać samochody. Nie no, jeśli chodzi o kupowanie, to dotyczy tylko trybu online. A ja jestem w trybie offline, także ta opcja nie jest dla mnie dostępna. Jedyne, co mogę zrobić, to sprzedać jakiś samochód. Za połowę jego ceny, z tego co się orientuję. Możemy też ewentualnie dostosować swoją postać, co też myślę, że mogę sobie zrobić. W sensie, że ją dostosować, czyli jakby to mam powiedzieć, żeby dostosować wygląd, ubrania. Aczkolwiek ja chcę tutaj dostosować pod kątem wyglądu ogólnego. Włosy, dobra, zobaczmy, jakie fryzury tutaj mamy. Nie no, na pewno krótkie włosy tutaj będą i zobaczmy. Aha, dobra, tutaj Okej, skóra. Nie, no jest chyba okej. Zarost. Nie, ja chyba chcę bez zarostu. O! Elegancko. No nie, no, kolor zarostu to raczej... O, dobra. Już wszystko załatwione. Chociaż, wait a second. Głowa, czaszka, czoło. O, Jesus! Powiem wam generalnie, że edytor, no... Rozbudowany. Całkiem rozbudowany ten edytor. Jeśli chodzi o przynajmniej o edytor postaci. Dobra, jeszcze wiecie co, może oczy zmienię. Na takie mniej więcej jakie ja mam. Okej. Ciemny niebieski? Ej, to jest ciemny niebieski? Trochę powątpiałem, szczerze mówiąc. Bo sam mam ciemno-niebieskie oczy. Dobra, wysokość, dobra, wszystko się zgadza, elegancko. I... Dobra, wszystko może być. Usta, szczęka, dobra. Mi się wszystko zgadza. I wracamy sobie do naszego mieszkanka i sobie odpoczywamy i patrzymy, jak nasza postać ogląda telewizję. Nie, serio, totalny. To jeszcze pokażę wam zakładkę info, gdzie to mamy informacje odnośnie tego naszych statystyk, kolekcje, czas gry. No, tutaj będziecie mogli zobaczyć sobie mniej więcej, ile już ogrywamy właśnie na danym poziomie rangi ogólnie grę oraz ogólnie ile czasu nam już zajmuje właśnie ta gra, w sensie ile mi zajmuje. Bo pewnie będę jeszcze ogrywał grę trochę prywatnie, żeby zarobić kasę na dodatkowe samochody. Najdłuższy przejechany dystans, aha, dobra. Dobra, to jeszcze będzie się tutaj wszystko zmieniało. Rankingi, oczywiście tryb single player, to daje nam informację o tym, ile wyścigów ukończyliśmy, ile na złoty medal, ile na srebrny, ile brązowy oraz ile dodatkowych wyzwań ukończyliśmy. Album z fotografiami to będziecie sobie mogli przejrzeć mniej więcej ten... No wiadomo, chodzi o zdjęcia i postęp w grze. Czyli tutaj mniej więcej obiektywy, jakie są potrzebne, aby awansować na wyższe rangi. No, wygrywanie wyścigów, wygrywanie dodatkowych misji, no, wyzwania wielu graczy to... Okej, a propos wyzwań wielu graczy, to jest ten element, który po prostu sprawi, że no nie ukończę gry na 100%. Gdyż wyzwania wieloosobowe są wymagane do tego, abym właśnie tą grę na 100% ukończył, aczkolwiek no jako że multiplayera oficjalnego już nie ma, to niestety, ale nie da rady. Zakupy, czyli kupowanie domów, samochodów, ciuchów, wszystkiego. Eksploracja to wiadomo, jazda, odkrycie wszystkich dróg na wyspie i różne takie dodatkowe aktywności, typu tuning samochodów, udostępnianie wyzwań, handel, no różne takie pierdółki. Dobra, i zostało najważniejsze jeszcze, mianowicie garaż. Jest doskonałym miejscem do podziwiania twoich samochodów. Aby przejść dalej w grze, postaraj się mieć przynajmniej jeden samochód z każdej grupy, co umożliwi ci start we wszystkich wyścigach. Po części będę do tego dążył, aczkolwiek no prawdopodobnie będę podążał, będę kupował takie samochody, które mi się po prostu podobają. Okej, wszystko gotowe, możesz ruszać, palić gumę. Aha, czyli gra nam daje info, że już możemy sobie swobodnie zwiedzać Oahu.
Okej, no to teraz mapencja. Drogi, którymi już jechaliśmy, oznaczone są na jakiś kolor. Niemiecka ikona symbolizuje wyścig, do którego można się tepnąć. Taka półprzezroczysta ikona, że nie możemy się do tego wyścigu teleportować, gdyż no, nie odkryliśmy jeszcze drogi, gdzie się ten wyścig znajduje. I a propos mapy ogólnie, to... No cóż, pozwólcie, że odzoomuję tą mapę. No, kawał dróg do zwiedzenia, czyż nie? Czyż tak? Ale spokojnie, postaram się zwiedzić jak najwięcej z tych wszystkich dróg. Ale póki co, no niestety mamy tylko obszar w okolicach Honolulu, czyli stolicy Oahu, całego tutaj, w ogóle całego stanu Hawaje. Jedynego stanu, który jest oddzielony od całego USA. Nie no dobra, jest jeszcze Alaska, ale po prostu Honolulu to jest po prostu tam kawał drogi od Ameryki w ogóle. I generalnie przykra sprawa w związku z tym. Dobra, ale czy będę się zajmował jeszcze jakimiś wyścigami? Nie, póki co to sobie myślę, albo wiecie co, może objadę jeszcze ten wyścig. Póki co widzę, że jest 23 minuty odcinka, także no, myślę, że to jest aby w sam raz czas, żeby po prostu, no, wziąć i sobie przejechać jakiś jeszcze jeden wyścig za 5000. Prawdopodobnie będzie banalny. I mamy ilu rywali? 6. Chevy SSR, Audi A3, Alfa Romeo, Volkswagen tam widzę, Saturn Sky i herbatka. Dobra, nie, tak serio, to herbatka nie jest moim przeciwnikiem. Jest moim sojusznikiem. Prawie tak dobrym jak bułka. Dobra, miałem resztę tej herbaty, także no stwierdziłem, że nie będę hamem i jej nie zostawię tak po prostu.
Na następnym skrzyżowaniu skręć w prawo.
Że nie zostawię tej resztki takiej smutnej i...
Skręć w prawo.
Dobra, herbatka herbatką, a tutaj tymczasem wypadałoby się, nie wiem, skupić na jakiejś drodze albo coś?
Skręć w lewo.
Fajnie by było. Nie no, generalnie jeśli chodzi o same odcinki z Test Drive'a, no to tak jak wspomniałem, to będzie i eksploracja wyspy, i będzie też przy okazji ściganie się, wypełnianie różnych misji.
Skręć w lewo.
Generalnie omówimy sobie wszystko, co jest właśnie związane z TDU. Ja sobie pewnie trochę pojeżdżę po mapie i podkrywam sobie co niektóre ważniejsze punkty, jeśli chodzi o samą grę. Takie jak zakłady tuningowe, albo ewentualnie jakieś dodatkowe misje podnajduję, żeby wam pokazać na następne odcinki.
Skręć w lewo.
Po prostu dobry eksplor wyspy. I też dajcie mi... Albo nie, dobra, na temat puszczania własnej muzyki to nie dawajcie mi znaku, bo jednak chciałbym jeszcze trochę na tym YouTubie pożyć. A poza tym trochę by było przykro, jakby mi YouTube zbanował kanał z powodu tego, że puszczałem niestandardową muzykę podczas gry. W sensie taką, która nie jest integralną częścią soundtracku właśnie samej w sobie produkcji.
Na następnym skrzyżowaniu skręć w prawo.
Także no, w tym temacie się nie wypowiadamy. A pewnie zrobicie mi na złość i wypowiecie się. I powiecie, że chcecie takie coś. Dobra, nieważne, cokolwiek. Udało się ukończyć wyścig. Minuta 24. No, króciutki, szybki, przyjemny wyścig. I łatwe 5000 dolarów.
Okej, no to także to by było tyle, jeśli chodzi o sam prolog Test Drive Unlimited. W następnym odcinku prawdopodobnie sobie omówimy co nieco tutaj, jeśli chodzi o jazd, o tryby gry. Postaram się poszukać ich tyle, ile tylko będzie się dało. A póki co, ja sobie pozwiedzam trochę Oahu, także no, będę się oddawał rozkosznej eksploracji i odnajdę na przykład teraz salon Mercedesa. Mercedesami oczywiście będziemy jeździli, no wszystkim będziemy jeździli, tak jak to już wspomniałem w serii. To będzie taka luźna pogrywajka. Będziemy sobie patrzyli samochody, jak się prowadzą, jak się sprawują. Będę je pewnie też oceniał przy okazji. Dobra, tutaj za szybko wjechałem ewidentnie w zakręt, no. To była ewidentnie za duża prędkość. Okej, ale czy będą pościgi policyjne, bo jednak te... No też występują mimo wszystko w Test Drive, jak na przykład, nie wiem, uderzę w takiego trafika albo coś. No, po prostu jak uderzę w trafika, no to właśnie policja zaczyna mnie szukać, więc w takim wypadku należy zwolnić do odpowiedniej prędkości. Należy zwolnić po prostu i pojechać chwilę przepisowo, aby po prostu siły porządkowe się nie czepiały, że ktoś tutaj jest piratem drogowym, bo pościgi w Test Drive generalnie są strasznie, ale to strasznie upierdliwe na wyższych poziomach. Jeszcze pierwszy poziom to tam można jakoś tam uciec, ale już drugi poziom to już naprawdę... Ucieczka jest naprawdę ciężka. A na trzecim poziomie jak jeszcze dochodzą blokady drogowe, to już po prostu robi się z tego taka rzeź, taka masakra, że po prostu no... No co tu dużo gadać, no... Jest cienko, jeśli chodzi o uciekanie przed policją, także... Chyba będę płacił mandaty, tyle powiem w temacie. O! A propos pościgów. Kierowca popełnił wykroczenie drogowe, a po prostu źle się wpakowałem tutaj, jeśli chodzi o samą ten.
Podejrzanego. Podejrzany Powtarzam, podejrzany zbieg.
Jeśli chodzi o samą jazdę. Dobra, podejrzany zbiegł, także jest elegancko póki co.
1 Adam 6, centrala 11. Wstrzymajcie poszukiwania i powróćcie do patrolowania. Powtarzam.
No i to mi się podoba, no. I elegancko. Wstrzymajcie poszukiwania, wróćcie do patrolowania. I takie coś jest spoczko. Udało mi się uciec, uniknąłem mandatu. I z tego, co się orientuję, to chyba płacenie mandatów dotyczy tylko danego jednego pościgu, a to się chyba nie kumuluje z tego, co pamiętam. Aczkolwiek nie mam stuprocentowej pewności. Nie no, jeszcze się tam podowiaduję pewnie tego i tamtego, ale dobra. Ja już nie przedłużam niepotrzebnie czasu odcinka, także no... Zatrzymamy się w tym miejscu, popatrzymy sobie na widoczki. Także to by było na tyle, jeśli chodzi o ten odcinek serii Test Drive Unlimited. Ale mam ładne Audi, ale mam ładne Audi! Najsik po prostu. Dobra, także to by było na tyle. Zatem dziękuję wam serdecznie za uwagę. A i by the way, jest jeszcze widok z wnętrza z samochodu, jeśli was to ciekawi. O! Może z wnętrza też będę sobie co nieco jeździł. Właśnie z tym wspomnianym widokiem z wnętrza samochodu. Bo też jest fajny. O, ktoś się tam ewidentnie zatrzymał, także może zjadę na pobocze albo coś. Dobra, także to by było na tyle. Także dziękuję wam serdecznie za uwagę. To było Test Drive Unlimited. Ja jestem Recek, trzymajcie się i czołem!